W meczu 19. kolejki A-klasy sezonu 2020-2021 zespół PUO Wiśniowa podejmował Czarnych Wałbrzych. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwie drużyny. Goście Czarni Wałbrzych w strojach białych, gospodarze PUO Wiśniowa, stroje niebiesko-czarne. Sędzią głównym tego starcia był pan Piotr Francuz. Był to bardzo ważny mecz dla obu drużyn. Czarni Wałbrzych 19 oczek na koncie, nadal walczą o utrzymanie się w A-klasie. Natomiast PUO Wiśniowa ostatnie miejsce w tabeli, tylko 7 punktów i był to ostatni gwizdek dla zespołu gospodarzy, żeby zacząć zdobywać punkty i powalczyć jeszcze o pozostanie na tym szczeblu. I już gramy! PUO Wiśniowa, Czarni Wałbrzych. I już pierwsza groźna sytuacja w tym meczu. Patryk Motak, długa piłka na połowę PUO Wiśniowa. Jest Arkadiusz Popławski. Łukasz Fischer i świetna interwencja Marcina Dudka. I akcja przenosi się na drugą stronę boiska. Dośrodkowanie w pole karne. Dariusz Zboch, ale piłka obok bramki. Jeszcze jedna sytuacja dla PUO Wiśniowa. Dariusz Zboch, potężne uderzenie i poprzeczkę ratuje Czarnych przed utratą gola. Pierwsze minuty tego spotkania wyrównane, sytuacje z obu stron. Tutaj ponownie w ataku Czarni Mateusz Adamczyk, indywidualna akcja. Łukasz Fischer odgrywa do Dawida Darmochwała. I mamy pierwszą w tym meczu bramkę. Dawid Darmochwał, 17 minuta meczu, PUO Wiśniowa, Czarni Wałbrzych 0-1. Szansa na szybką odpowiedź. Ponownie spróbuje swoich sił Dariusz Zboch. I świetna interwencja Bartłomieja Rudnickiego. Szansa na podwyższenie wyniku dla Czarnych. Dawid Darmochwał, Łukasz Fischer i tym razem nie ma gola. A to już 25 minuta meczu. Dawid Darmochwał. Piłka trafia do Mateusza Adamczyka, ten zagrywa do Łukasza Fischera. Łukasz Fischer pewnie wykańcza sytuację sam na sam z Marcinem Dudkiem. I mamy już wynik 2-0 dla Czarnych.
I przewaga czarnych zaczyna robić się coraz większa. Tutaj kolejna sytuacja dla zespołu gości. Łukasz Fischer. Zablokowany jeszcze Mateusz Adamczyk i broni Marcin Dudek. I jeszcze raz w ataku czarni Arkadiusz Popławski. Dośrodkowanie w pole karne. Mateusz Adamczyk i ponownie lepszy Marcin Dudek. Dawid Darmochwał przejmuje piłkę i zagrywa do Łukasza Fischera. Łukasz Fischer ponownie oko w oko z Marcinem Dudkiem i jeszcze raz lepszy napastnik czarnych. 41. minuta meczu, PUO Wiśniowa, Czarni Wałbrzych 0-3. I czarni głodni dalszych bramek. Patryk Motak zagrywa do Arkadiusza Popławskiego. Świetna sytuacja dla lewego pomocnika czarnych, ale ponownie interweniuje Marcin Dudek. I tu już końcówka pierwszej części spotkania PUO Wiśniowa, Czarni Wałbrzych, która kończy się prowadzeniem zespołu gości 3-0.
Ja chyba mam.
A to już pierwsza minuta po przerwie. W ataku zespół gospodarzy, który nie rezygnował. Jacek Stachyra i łapie piłkę Bartłomiej Rudnicki. Jeszcze jedna sytuacja dla PUO, dośrodkowanie z rzutu rożnego, Krzysztof Lipiecki, zamieszanie w polu karnym i ponownie nie ma gola. I tym razem rzut wolny dla czarnych, około 18 metrów do bramki. Łukasz Fischer, poprzeczka, jeszcze Mateusz Adamczyk, jest bramka, ale spalony i gol nieuznany. Gospodarze nie wyglądali tego dnia na drużynę, która zajmuje ostatnie miejsce w tabeli. Tu kolejna sytuacja dla PUO Wiśniowa, Jakub Adamkiewicz obok bramki. Rzut rożny dla PUO Wiśniowa. Zamieszanie w polu karnym czarnych. Jest Bartłomiej Turzański. Świetne uderzenie zawodnika PUO Wiśniowa i w 65. minucie meczu jest już tylko 1-3. I gospodarze idą za ciosem. Kolejny rzut rożny. Jakub Adamkiewicz. Świetna sytuacja, ale nie ma gola. A to już 75. minuta meczu. Bartosz Supik zagrywa do Łukasza Fischera. Łukasz Fischer przedziera się lewą stroną. Mateusz Adamczyk. I mamy wynik 4-1 dla czarnych. Ten mecz jest już chyba rozstrzygnięty.
5 minut do końca tego spotkania. Nieudane wznowienie przez zespół czarnych. Jeszcze jedna sytuacja dla gospodarzy. Dośrodkowanie w pole karne, Marek Stanigórski i mamy gola samobójczego. 85. minuta meczu, Wiśniowa Czarni 2-4. Mimo prób i dużo lepszej postawy w drugiej części spotkania gospodarzom nie udało się doprowadzić do wyrównania i mecz ten zakończył się zasłużonym zwycięstwem czarnych 4-2. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Zespołowi PUO Wiśniowa życzymy powodzenia w kolejnych meczach. A my następne spotkanie rozegramy w niedzielę o godzinie 11 na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego, a rywalem będzie Górnik Wałbrzych. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.